Historia kotów, czyli od kultu do diabelskich porównań. Jak zmieniał się stosunek do futrzaków? Historia kotów jest stara jak świat. W starożytnym Egipcie za zabicie czworonoga groziła kara śmierci, ale już w średniowieczu uznawano go za wysłannika diabła. Współcześnie futrzaki to bohaterowie memów, a także niezastąpieni przyjaciele w wielu domach. Czy Egipcjanie czcili koty? Dla Egipcjan koty były domowymi towarzyszami. Zapewniano im również miejsce w świątyniach. Wedle tradycji egipscy bogowie byli ukazywani pod postacią zwierząt i wielu z nich obdarzano kocimi cechami. W pierwszej dynastii chroniącą dom faraona przed wężami boginię Naftet przedstawiano jako rysia lub ocelota. Wierzono również, że bóg słońca Ra nocą zmienia się w kota, aby stoczyć walkę z panem mroku, Apofisem. Symbolizująca płodność i sprawująca opiekę nad ludźmi bogini Bastet miała kocią głowę, a czasami też całe kocie ciało. Ukazywano ją ponadto w otoczeniu kociąt.